Przyjeżdżam już co roku prawie, że już chyba trzeci albo czwarty rok i to już stało się dla mnie tradycja.
Koleżanka mnie zachęciła, zabrała mnie tutaj.
Także po prostu co roku ja już tu muszę być. Już nieważne kto jest, ja po prostu muszę być na Olsztynie tutaj, na tym festiwalu.
Tak? Ja jestem stąd, tak, i zareklamowałam ten festiwal dla koleżanek.
Piękna pogoda, no i cudowny zachód słońca, tak więc robi cudowną atmosferę.
Tak.
Ja jestem dla rodziny, nie żaden koncert. My po prostu co roku, to jest nasza tradycja, przyjeżdżamy, bawimy się. Po prostu rodzinnie, tak, rodzinnie.
Nie mamy swojego wokalisty.
Tak,
Jesteśmy po to, żeby się wspólnie integrować.
Tak.
Na całym.
Rodzinna impreza, generalnie, naprawdę.
No ogólnie jest dużo fajnych artystów.
Jesteśmy tu trzeci raz z rzędu, więc chyba jest dobrze.
Jest fajnie. Czyli dobrze. Jest fajnie, atmosfera jest fajna, w ogóle ludzie są fajni, wszyscy podchodzą do siebie życzliwie, w ogóle nie ma żadnej spiny, jest tak naturalnie.